Hej moi kochani, witam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku do Discorda. Dzisiaj zajmiemy się wiadomościami powitalnymi, czyli takimi, kiedy użytkownik dojdzie na serwer, wtedy będzie wysyłał wiadomość na kanale, może wysłać do niego wiadomość oraz jeżeli opuści serwer bądź zostanie z niego wyrzucony. Ok, dobrze, więc na samym początku stworzymy sobie nowy event. Więc jak mamy naszego bota, ja sobie go wystartuję. I w momencie, jak go sobie wystartuję, zobaczymy, że utworzy nam się folder events, w którym stworzymy sobie nowy plik o nazwie, o nazwie na przykład um, user albo join message kropka event kropka J S. Taki pliczek sobie możemy jak najbardziej stworzyć. Join message event. I w tym pliku sobie tutaj na, na chwilę zastopujmy bota, żeby nam nie dawało, że mamy crashe. Weźmy sobie i stwórzmy sobie że zwykły moduł, czyli module exports. Może sobie to jeszcze trochę powiększę. Module exports to zwykły obiekt, który ma name i name to będzie nazwa właśnie tego, tego eventu, czyli jak sobie zobaczymy na discord kropka J S i sobie zobaczymy na klienta, mamy tutaj event o nazwie guild member add, który zostaje wyemitowany, kiedy użytkownik dołączy do gildii. I właśnie tym się zajmiemy, czyli tutaj sobie napiszemy guild member member add i następnie funkcję run, gdzie przekazywany jest guild member, czyli możemy sobie na przykład po prostu dać member i zobaczymy, że tak faktycznie jest guild member. Jak sobie na niego klikniemy, zobaczymy, jakie tutaj mamy funkcje i właściwości, których możemy używać. Nas co generalnie interesuje? Ja generalnie bym chciał, żebym miał jakiś kanał, w którym będę wysyłał wiadomości jako logi, czyli takie, które będą widoczne tylko dla, dla administracji. Czyli sobie stwórzymy takie, co, taki kanał. Log channel I D go nazwę i tutaj podajemy jego I D. I to będzie kanał log channels. Kopiujemy sobie jego I D. Jeżeli nie widzimy I D, musimy w opcjach Discorda włączyć tryb dewelopera oraz kanał, gdzie będziemy postować wiadomości dla użytkowników, że nowy, nowy użytkownik doszedł na kanał, czyli na przykład message channel I D sobie to nazwiemy i to będzie pogaduchy w tym wypadku. Pyk. Ok, a więc na samym początku, jeżeli nowy użytkownik dołączy do serwera, będziemy chcieli wysłać wiadomość na kanał z logami, czyli informacje dla naszych, na, dla naszych adminów. I stworzymy sobie const log channel i jak go, generalnie sobie go pobierzemy. Nasz użytkownik jest w jakiejś gildii, czyli member kropka guild. Ta gildia ma kanały. Kanały zwracają nam cache, czyli menadżera.
I następnie ten menadżer zwraca nam już konkretny, czy tam powiem, ten cache zwraca nam listę wszystkich gildii w postaci collection i do kolekcja, czy tam map ma funkcję get, która, która funkcja get pobiera nam jeden konkretny kanał po jego I D. Czyli w tym wypadku weźmiemy sobie tutaj log channel I D i teraz fajnie by było wysłać wiadomość, czyli send welcome message i w jaki sposób to wyświe-, wyślemy. Najlepiej będzie to zrobić za pomocą embeda, czyli stwórzmy sobie const embed równa się new message embed i już nam, widzicie, zaimportowało, super. I teraz tak, stworzymy sobie set title, tytuł, tytuł to jest nowy użytkownik, następnie set color i kolor byłoby fajnie, gdyby był kolorem takim, w sumie może być zielony. Ja sobie już taki kolor przygotowałem w wersji heksadecymalnej. Jeżeli chcemy taki kolor stworzyć, to sobie możemy na internecie poszukać jakichś kolorów w postaci heksadecymalnej, czyli będzie to w takiej postaci, a w JavaScriptie musimy zero x dopisać na początku i wtedy to będzie działać. Następnie ustawiamy sobie set description i description to nic innego jak po prostu wiadomość i w jaki sposób to sobie dodamy. Na początku dodamy sobie to jako wzmiankę, czyli będziemy chcieli, żeby to był generalnie wzmianka tego użytkownika. Wzmiankę użytkownika robimy w sposób taki, tutaj małpę i tutaj jego I D. I w tym wypadku sobie też takie I D dodamy. Będzie to nic innego jak member user I D. Nie wszystkich tych rzeczy, których tutaj korzystam, możemy sprawdzić sobie tutaj. Mamy tutaj, widzimy member, user, rodzaj user i user ma I D. Sobie to wszystko możemy pobrać w taki sposób. I następnie chcemy wiadomość, że dołączył bądź dołączyła do serwera. I to tak samo chcemy wyświetlić, jednakże jeżeli sobie to zobaczymy, nie będzie to wyświetlane i dokładnie tak jak chcemy, ponieważ będzie to wprawdzie wzmianka, ale nie będzie to, że tak powiem, będzie to I D użytkownika. Dobrze mówię? Czy nie? Zobaczmy sobie w sumie na Discordzie. Teraz generalnie nie będziemy mogli tego zobaczyć, jak uruchomimy bota naszego. Zobaczymy, że nic się w zasadzie nie stanie, bo musiałby faktycznie użytkownik dołączyć do serwera. Aha, i musieliśmy w ogóle wysłać tego embeda, czyli embed send. A, przepraszam, nie embed send, tylko log channel kropka send embed. Tak byśmy musieli to zrobić.
Jednakże nigdy to się nie stanie. Tutaj w ogóle nam jeszcze nie chce załadować bota. Ale musielibyśmy właśnie zrobić log channel send. O, załadowało nam. I teraz widzimy, nic się kompletnie nie stało, bo użytkownik musiałby dołączyć do serwera. Jednakże możemy wyemitować tam, wysymulować to, że użytkownik dołącza do serwera. I to zrobimy w pliku index kropka J S, jak mamy tutaj event ready. I po tym, jak się bot zaloguje, zrobimy coś takiego jak client emit, teraz guild member add. W taki sposób możemy emitować, tam symulować po prostu różne eventy. I co tutaj będziemy chcieli? Tutaj musimy podać użytkownika naszej gildii, czyli co zrobimy? Client e, guilds. Tutaj mamy, zwraca nam gildię, zwraca nam, czy tam menadżera gildii, zwraca nam cache, czyli wszystkie gildie. Następnie pobieramy konkretną gildię. W tym wypadku nas interesuje I D tego serwera. I to nas zwraca nasz serwer. Nasz serwer ma użytkowników. Members cache kropka get i tak samo ci użytkownicy mają, e, mają swój menadżer i każdy z tych, ten menadżer jest cache. Um, nie, przepraszam, member zwraca menadżerów, potem mamy cache, czyli listę użytkowników i stąd możemy pobrać konkretnego użytkownika, czyli mnie w tym wypadku z prawej tutaj listy sobie mnie pobierzemy moje I D i to I D sobie wkleimy tutaj. Teraz zapisując plik, po zalogowania się na serwer zostaje wyemitowany event i widzimy, jestem tutaj pokazany jako ja. Jako ja. I co możemy generalnie zrobić? To generalnie to jest gotowe. Co moglibyśmy innego zrobić? Moglibyśmy we-, wyemitować event jeszcze w momencie, jeżeli użytkownik zostanie wyrzucony z gildii bądź sam z niej wyjdzie. E, widzimy. To nam będzie cały czas postowało, ale kolejną rzeczą, którą chcielibyśmy zrobić, to sobie właśnie w tym message channel I D wysłać kolejną wiadomość, e, czyli chcielibyśmy tutaj zwykłą wiadomość dla użytkownika wysłać, czyli po prostu zrobimy sobie message channel, czyli sobie to skopiujmy i nazwiemy to po prostu message channel i tutaj sobie wkleimy message channel I D i teraz napiszmy sobie message channel kropka send i tutaj wyślemy wiadomość o nazwie po prostu też wzmiankę sobie zrobimy, czyli wzmiankę, pamiętamy, robimy za pomocą dzióbków, w środku dajemy małpę i teraz I D użytkownika musimy podać, czyli member user I D i następnie możemy sobie dodać witaj na najlepszym, na najlepszym serwerze we wszechświecie. W, czy tam we wszechświecie chyba się mówi. We wszechświecie, o tak. I teraz zobaczymy, że dwa eventy się wykonają, e, a w sumie znaczy dwie funkcje, dwa eventy też. I to jest wiadomość, którą widzi każdy użytkownik, a to jest wiadomość, którą widzą tylko admini. E, dobrze, następnie zróbmy sobie kolejny event. Zduplikujmy go i nazwiemy go leave Leave message event. I teraz on będzie emitowany, kiedy guild member remove. I co się tak w zasadzie tutaj stanie? Stanie się w zasadzie to samo, z taką różnicą, że musimy zmienić kolor na czerwony. Zamiast nowy użytkownik będziemy mieli napis użytkownik wyszedł i będziemy mieć inną wiadomość. W zasadzie nie będziemy w ogóle wysyłać użytkownikowi, gdyż on jej nawet nie zobaczy, bo wyszedł z serwera, prawda? Więc to sobie możemy pousuwać i następnie zmienić po prostu wiadomość, tam zmienić description na opuścił serwer. Pyk. I jak zapiszemy, zobaczymy, że wyświetlą nam się dwie informacje o nowym użytkowniku, a potem zostanie wyemitowany nowy event, że użytkownik z serwera wyszedł. I co zrobić, żeby generalnie tych wiadomości, żeby te wiadomości się nie wyświetlały nam? Wystarczy, że, że tak powiem, skomentujemy te dwie linijki, że emitujemy ten event i wtedy już wiadomości nie będzie się tutaj wyświetlało. I to jest w sumie spoko. Możemy też użyć komendy clear, która nam użyje tutaj dwa, cztery, sześć, siedem, osiem wiadomości będzie, bo ósma będzie ta, którą ja napisałem, i wyczyścić sobie kanał. Tak samo tutaj możemy sobie napisać komendą, żeby je wyczyścić. I to w sumie spoko. I w taki sposób możemy sobie teraz tworzyć eventy, że tak powiem. Te generalnie zmienne możemy sobie w konfigu zrobić albo zrobić, z, żeby komendę, która będzie po prostu ustawiała kanał z logami na jakimś serwerze, znaczy, przepraszam, na jakimś serwerze, na jakimś kanale i po prostu będzie to się stamtąd ładowało z tego konfigu. Ale w taki sposób możemy proste wiadomości pisać. Więc ja Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!